Nie znam tej opinii, więc nie będę się do niej w tej chwili odnosić. Najpierw wypada, żeby rząd Rzeczpospolitej się nią zapoznał, potem czas na reakcje oficjalne. Tak naprawdę jestem przekonany, że do tego trzeciego etapu, czyli do głosowania nad sankcjami wobec Polski nie dojdzie, bo gdyby doszło, no to byłoby to spektakularną porażką Komisji Europejskiej, która by takie głosowanie przegrała.
A na jakiej podstawie pan opiera to swoje przekonanie?
E, uważam, że jednak ideologia ideologią, polityka polityką w przypadku naszych partnerów z Unii, ale jednak e, oni mają pewien instynkt samozachowawczy e, i myślę, że doprowadzenie do głosowania, które się przegrywa, e, a Komisja Europejska by to głosowanie przegrała e, w ramach Unii, e, bo na pewno szereg państw by nie poparło sankcji wobec Polski, no, byłoby spektakularną porażką przewodniczącego Komisji czy pierwszego wiceprzewodniczącego, czy pana Timmermansa.
Premier Szydło podobno e, miała zapytać e, Timmermansa, czy Komisja Europejska szuka również e, woli porozumienia i kompromisu po drugiej stronie sporu e, w Polsce, czyli po stronie prezesa T K i ogólnie e, szeroko pojętej opozycji. Czy to możliwe, że pytała o coś takiego przedstawiciela Komisji Europejskiej?
No cóż, dżentelmeni, w tym przypadku gentlewoman i gentleman, nie ujawniają rozmów politycznych, natomiast to dobre pytanie, gdyby, gdyby padło. Choć na pewno doświadczenia pana Timmermansa są ciekawe jeszcze z innego powodu. Kraj, w którym de facto Trybunału Konstytucyjnego nie ma, no, byłyby ciekawe. Aczkolwiek oczywiście my chcemy mieć Trybunał Konstytucyjny, z tych doświadczeń holenderskich nie skorzystamy, ale na pewno byłoby ciekawe posłuchać, jak to jest, jak, jak życie płynie bez Trybunału Konstytucyjnego. Pan przewodniczący Timmermans mógłby na ten temat dużo powiedzieć.
Ja cały czas liczę, że rząd Prawa i Sprawiedliwości wycofa się z tej błędnej drogi, która prowadzi Polskę na manowce. Inwestorzy kapitałowi boją się niepewnych krajów, w których w jedną noc można zdemolować system prawny. Przypomnę, że Trybunał Konstytucyjny został sparaliżowany po to, by nie mógł zbadać przyjmowanych w tej kadencji innych niekonstytucyjnych ustaw. Przykład ustawy o ziemi, czy też ustawy o prokuraturze, która dała niesamowite kompetencje ministrowi sprawiedliwości, nieznane w żadnym europejskim demokratycznym kraju. Zmiana noweli-, nowelizacja kodeksu postępowania karnego, ustawa o służbie cywilnej, szykowana reforma sądownictwa. To wszystko są przykłady tego, że konstytucja dla Prawa i Sprawiedliwości ma znaczenie tylko teoretyczne.
To co teraz przez te dwa tygodnie powinno zrobić Prawo i Sprawiedliwość? Jakiej odpowiedzi pan oczekuje?
Prawo i Sprawiedliwość ma bardzo proste mechanizmy do tego, by doprowadzić do przestrzegania konstytucji w Polsce. Trzech legalnie wybranych sędziów oczekuje na zaprzysiężenie przez prezydenta Rzeczpospolitej, a już ponad chyba dziesięć wyroków Trybunału Konstytucyjnego czeka na publikację. To są proste ruchy, które zależą tylko i wyłącznie od prezesa Rady Ministrów, mówię o publikacji, i zaprzysiężeniu sędziów, mówię w tym przypadku o prezydencie Rzeczpospolitej. Ubolewam nad tym, że to jedna osoba nie pełniąca żadnej funkcji w państwie, czyli poseł Jarosław Kaczyński, dyktuje, co w Polsce jest zgodne z konstytucją, a co nie. Dlatego apeluję z tego miejsca, by dla dobra Polski, dla dobra Polaków, dla dobra nas wszystkich doprowadzić do stanu zgodnego z prawem.
Czy w tej sytuacji opozycja położy na stół jakieś nowe propozycje?
Opozycja bardzo chętnie będzie rozmawiała o przyszłości Trybunału Konstytucyjnego, ale w momencie, kiedy zostanie w Polsce przywrócone, nie, przywrócony ład konstytucyjny.
Znaczy właściwie dokument jeszcze do nas z punktu widzenia formalnego nie dotarł. Jeżeli dotrze, to oczywiście będziemy mogli się z nim zapoznać i będziemy chcieli również do niego się ustosunkować. Aczkolwiek te założenia, które wstępnie wyartykułował na swojej konferencji prasowej przewodniczący Timmermans, są nam znane i wielokrotnie w przestrzeni publicznej te kwestie były poruszane. Proszę Państwa, spór ten powinien być rozwiązany w polskim parlamencie. To dzisiaj również wybrzmiało na konferencji przewodniczącego Timmermansa. Nam zależy na tym, aby ten spór wokół Trybunału jak najszybciej został zakończony i by ustawa pojawiła się, jeżeli nie w czerwcu, to najpóźniej na początku lipca. Wierzymy, że spór wokół Trybunału Konstytucyjnego raz na zawsze zostanie rozwiązany ku uciesze nas wszystkich i wreszcie e, przystąpimy do normalnego działania, normalnego działania nie tylko w Polsce, ale również na arenie międzynarodowej i nie będziemy musieli się zajmować sprawami tak naprawdę drugorzędnymi. Polacy dzisiaj chci- chcą, abyśmy pracowali dla nich, abyśmy realizowali program, do którego się zobowiązaliśmy. On cały czas oczywiście jest realizowany, aczkolwiek tę dyskusję w przestrzeni publicznej nieustannie pochłania temat Trybunału. Zupełnie niepotrzebnie. Proszę Państwa, wczoraj bardzo ważne ustawy przyjęte przez polski rząd. dwanaście złotych na godzinę, ta stawka minimalna w przypadku umów śmieciowych, reforma również oświaty, ustawa, która to będzie, będzie znosiła między innymi egzamin dla szóstoklasistów. Także te zmiany nieustannie są wdrażane, wdrażane i te kwestie, do których się zobowiązaliśmy w kampanii wyborczej.
Ale nie, pani premier może zaprzestać, spowodować, żebyśmy przestali o tym rozmawiać, publikując
Orzeczenie Trybunału. Wtedy będziemy rozmawiać o tym, o czym chce pan i pani premier.
Ale pani redaktor, ja już nieraz pani akurat wyjaśniałam tę kwestię, że no, pani premier będzie publikowała wszelkie wyroki, wszelkie orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, które będą zapadały zgodnie z przepisami ustawy. Nie możemy łamać przepisów ustawy i właśnie w tym całym, w tym wszystkim właśnie na tym polega problem i wielu prawników generalnie do tego się odnosiło i są bardzo podzielone zdania zarówno w środowisku sędziowskim, jak i adwokackim, radcowskim. Prawnicy naprawdę w różny sposób
Ale to mi pan to tłumaczył, a pani premier skutecznie nie wytłumaczyła tego Fransowi Timmermansowi, bo on też uważa, że to jest orzeczenie i że trzeba je opublikować.
W różny sposób prawnicy się do tego odnoszą. E, wyroki, Frans Timmermans dzisiaj powiedział, że wyroki sądu, wyroki Trybunału Konstytucyjnego powinny być publikowane i będą publikowane. My akurat tutaj zupełnie nie wchodzimy w żaden konflikt i nasze cele są wspólne. Chcemy rozwiązać tę sytuację wokół Trybunału Konstytucyjnego i będziemy publikowali wszelkie orzeczenia. Jeżeli prezes Rzepliński wreszcie zacznie realizować tę ustawę, która została uchwalona w, w polskim parlamencie w grudniu i wypełniać nałożone tą ustawą na niego obowiązki, to, to, no to wtedy te wyroki będą oczywiście zapadały zgodnie z tymi zasadami, które są ustalone w tej ustawie i wtedy będziemy mogli takie wyroki oczywiście publikować. Natomiast ten dokument, który został ostatnio wydany, nie jest orzeczeniem. Jeszcze raz pani to powtarzam. Pani premier nie może publikować czegoś, co nie jest orzeczeniem. Ustawa mówi wyraźnie, jeżeli, że orzeczeniem jest dokument, pod którym jest podpisanych trzynastu sędziów. Ilu się podpisało pod tym dokumentem?
A pani premier tłumaczyła to Fransowi Timmermansowi?
Panie redaktor, ilu się podpisało pod tym dokumentem?
I co na to pan Timmermans? Też uważa, że to jest opinia?
Pani premier, pani premier przekazywała panu Fransowi Timmermansowi bardzo wyraźnie informacje na temat tego, co dzieje się w polskim parlamencie, że są podejmowane konkretne działania. Natomiast Frans Timmermans dzisiaj również powiedział, że spór i konkretne rozwiązania legislacyjne w, co do Trybunału Konstytucyjnego powinny być wypracowane przez polskich polityków, bo Komisja Europejska tutaj no, nie jest w stanie, nawet nie ma takich kompetencji legislacyjnych, aby móc jakieś ustawy przez polski parlament przeprowadzać.
Ja jeszcze chciałabym wrócić do kwestii krytycznej opinii Komisji Europejskiej o Polsce.
Chciałbym poznać tą, tą krytyczną opinię.
Ale myśmy ją poznali już kilka dni temu. Ona jest niemalże tożsama z tym, co już widzieliśmy i czytaliśmy.
Czekamy na konferencję Timmermansa jeszcze, no.
Mhm. A jeżeli będzie tożsama z tym, co już znamy, będzie to opinia krytyczna, powtarzająca zalecenia Komisji Weneckiej, to wówczas?
A wierzy pan, że
To oznacza wejście w drugą fazę konfliktu, kolejną fazę konfliktu z Komisją Europejską przez polski rząd. Oznacza ryzyko sankcji dla Polski, bardzo negatywne konsekwencje dla ludzi, spadek inwestycji i spadek zatrudnienia i to wtedy już widać w danych.
A czy Prawo i Sprawiedliwość, które mówi, że się nie cofnie, to Jarosław Kaczyński, ani kroku w tył. Także politycy Prawa i Sprawiedliwości, z którymi dziś rano rozmawiałam, mówią, że raczej oczekują nie na opinię Komisji Europejskiej, tylko na opinię zespołu ekspertów marszałka Kuchcińskiego.
Cały czas nagrywamy Petru zaraz zadzwonię. Włączamy.
No tak, oczywiście, bo zespół ekspertów marszałka Kuchcińskiego ma dużo większą wiedzę niż Komisja Europejska. No to jest trochę niepoważne to, co mówi Jarosław Kaczyński, ale najważniejsze jest to, że to, że ktoś się nie cofnie, to nie znaczy, że my jako Polacy musimy się wszyscy zderzyć ze ścianą.
Mariusz, włączamy.
Dziękuję bardzo.
Zostawimy.
Filmuj, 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 filmuj. No, to mi pomogło bardzo dobrze.